Nowego P S P nie ma i nie będzie. Może to i dobrze? Zobaczymy.
Od kilku dobrych lat w sieci pojawiają się mniej lub bardziej wiarygodne plotki, jakoby Sony pracowało nad kolejną konsolą przenośną.
No tak, już widzę. Jakby konsole przenośne umarły z jednego prostego powodu. Pojawiły się smartfony i nikomu się już nie chce... Wiesz, jak miałeś taki telefon i ten telefon miał taki ekranik i człowieku, wiesz, na tym... To, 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 to nie była konsola, tak? Dlatego konsolę kupowałeś oddzielnie, D S a czy P S P. Ale teraz nawet te konsole przenośne już nie są przenośne. No ustalmy, czy Steam Deck, czy Switch, czy te wszystkie dodatkowe T T T, no to one nie są, kurde, przenośne. One są mobilne, że, znaczy inaczej, no nie są stacjonarne, ale nie są, o, są przenośne, ale nie są kieszonkowe. A P S P i D S były kieszonkowe. I teraz już nie ma konsol kieszonkowych, bo kieszonkowy jest smartfon.
I faktycznie wydaje się to zupełnie oczywiste. Segment przenośnych urządzeń do grania rośnie. Zaczęło się od gigantycznego sukcesu Switcha, później pojawił się Steam Deck, R O G Ally, Legion Go, różnego rodzaju Anberniki. Sony ma po swojej stronie potężną
Anbernic jest kieszonsolką na przykład. Anbernic, Miyoo Mini to są kieszonsolki, bo one faktycznie mieszczą się w kieszeni.
markę, spore doświadczenie i sentyment starszych graczy, którzy wciąż wspominają pierwsze P S P. Wydawałoby się, że pieniądze dosłownie leżą na ulicy, wystarczy się po nie schylić. Ja też tak właśnie myślałem, ale ostatnio zacząłem się zastanawiać, czym konkretnie miałoby być to, nazwijmy je roboczo, P S P dwa. I zrozumiałem, dlaczego tej konsoli wciąż
Właściwie to P S P trzy, bo chyba P S Vita była P S P dwa.
nie ma. I wydaje mi się, że raczej nie będzie, przynajmniej w najbliższym czasie. Pierwsza przenośna konsola Sony pojawiła się na rynku pod koniec dwa tysiące czwartego roku i odniosła niemały sukces. osiemdziesiąt milionów sprzedanych egzemplarzy to naprawdę niezły wynik,
No ale um-, umówmy się, no D S miał sto pięćdziesiąt, więc prawie dwa razy więcej. Także D S to była kieszonsolka. Myślę, że wszyscy na czacie się ze mną zgodzą.
plasujący P S P wyżej niż chociażby trzy D S a. Niestety bardzo poważnym problemem P S P było piractwo, z którym Sony nie potrafiło sobie poradzić. Rozwiązaniem miała być Vita z dwa tysiące jedenastego roku. Super
Vita była na kartridże? Czy nie?
zaawansowany sprzęt z OLEDowym ekranem,
A, tak, takie karty S D miała, nie?
dwoma analogami, panelem dotykowym oraz całą masą głupich, antykonsumenckich rozwiązań, które doprowadzały ludzi do szału. O historii obu tych konsol przygotowaliśmy odrębne materiały, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to warto nadrobić. W każdym razie
A, karty M dwa y, to takie, y, jak ja mam w telefonie Sony Ericsson. To tutaj też mam kartę M dwa. Czekaj, da się wyciągnąć? Da się wyciągnąć? Chyba się da, poczekaj. Robisz tak.
Wyłaź. Robisz tak, robimy un unboxing karty M dwa. O. Patrzcie. Jest karta M dwa. Wezmę, powiększę tego. Powiększę ekranik. O. M dwa. Wygląda jak S D zwykły, ale ma inny kształt trochę. O, no i normalnie pakujesz do flip phone'a i jest luks. Jest luksus.
Od premiery Vity minęło już czternaście lat i wydaje się, że to wystarczająco dużo czasu, by przepracować traumę i podjąć kolejną próbę. Tym bardziej, że jak już mówiłem we wstępie, okoliczności są sprzyjające. Mamy prawdziwy renesans mobilnego grania, a powrót takiej legendy jak P S P na pewno odbiłby się szerokim echem.
O fuck, poczekajcie.
Mówię o nowym P S P, bo myślę, że Sony raczej nie będzie chciało specjalnie nawiązywać do dziedzictwa P S Vity. Tylko czym konkretnie miałaby być ta nowa konsolka? Wydaje mi się, że możliwe są trzy scenariusze. Pierwszy to próba powtórzenia tego, co zadziałało dwadzieścia lat temu, ale czego nie udało się powtórzyć w przypadku Vity. Mianowicie utworzenie z przenośnego P S P całkowicie odrębnej platformy z własną biblioteką ekskluzywnych gier.
Co widząc, jakie trendy są obecnie na rynku gier, no po prostu się nie stanie. Ustalmy, że no nikomu, nikt teraz już, nawet Sony jakby wypuszcza swoje ekskluzywy na peceta po jakimś czasie, więc...
P S P wspominamy przede wszystkim w kontekście G T A, Liberty i Vice City Stories, kilku części God of War, Killzone'a, Pataponów, Ridge Racera, Metal Gear Solid, Monster Huntera, Wipeouta i tak dalej. Mnóstwo świetnych gier, które zostały stworzone właśnie z myślą o P S P i warto było kupić konsolę wyłącznie dla nich. W kontekście Vity pomysł był chyba podobny, ale Sony wystarczyło zapału na niecałe dwa lata. Niewielka ilość gier przełożyła się oczywiście na spadek zainteresowania samą konsolą, a w efekcie doprowadziła do jej śmierci. Mimo że sprzętowo to był naprawdę imponujący kawałek elektroniki. Od tego czasu branża mocno się jednak zmieniła. Gier na wyłączność jest coraz mniej i ewidentnie zmierzamy w stronę pełnej multiplatformowości. Na przykład Microsoft
Dokładnie, no. A to jest bardzo smutne jednak, w sensie niby to jest wygodniejsze dla konsumentów, ale z drugiej strony jakoś tak miałki się ten rynek robi, taki... Mi nigdy nie przeszkadzało to, że są gry ekskluzywne dla danych platform. To właśnie powodowało, że te platformy były ciekawe, były inne, były właśnie czymś fajnym, a tutaj takie...
wykupił kilka studiów deweloperskich, ale nie ograniczył ich działalności tylko do Xboxa. Niedawno pojawiła się nawet informacja, że Forza Horizon, czyli absolutnie flagowa Xboxowa perełka, w przyszłym miesiącu trafi na PlayStation pięć. Sony działa podobnie i swoje nieliczne eksy po jakimś czasie, dużo krótszym niż kiedyś, wydaje także na pecety. No, Bloodborne'a akurat nie. Trudno więc zakładać, że Japończycy nagle zorganizowaliby dziesiątki wartych ogrania tytułów dostępnych tylko na nowym handheldzie.
Tym bardziej, że dzisiaj mobilne granie wygląda zupełnie inaczej niż kilkanaście lat temu. Nie wystarczą już poboczne, budżetowe odsłony znanych marek, bo jest cała masa urządzeń, które możliwościami w zasadzie nie ustępują stacjonarnym konsolom obecnej generacji. Produkcja gier jest dziś zbyt droga i czasochłonna, żeby komukolwiek opłaciło się tworzyć tak gigantyczne projekty z myślą o tylko jednej platformie.
No właśnie, no bo w sumie to też może, może być z tym związane, że gry teraz kosztują tyle hajsu, nie? Że robisz grę za kupę forsy i najbardziej się to opłaca puścić na jak najwięcej platform. Bo puszczać tylko na jedną, żeby ta platforma się lepiej sprzedała.
No, chyba że mówimy o Nintendo, ale oni grają w swojej własnej lidze i niespecjalnie muszą przejmować się tym, co robi konkurencja.
A Nintendo to jest Nintendo. Ostatni bastion.
Sony musi. Ludzie kupują Switcha przede wszystkim dla Mario, Zeldy, Animal Crossing, Pokemonów, Metroida, Splatoona i tak dalej. Multiplatformy są ważnym i bardzo wartościowym, ale jednak tylko dodatkiem. Niestety ostatnie lata pokazują, że jeśli chodzi o wsparcie swoich urządzeń
I te Mario, Zeldy i tak dalej są lepsze niż te wszystkie gry za kupę. Znaczy, one też są za kupę hajsu, ale są lepsze niż te inne gry, co wychodzą na wszystkie platformy, więc...
do grania, to Sony raczej zawodzi. Wystarczy popatrzeć na to, co stało się z Vitą czy ostatnio z P S V R dwa. Goglami, które dwa lata po premierze są w zasadzie martwe. No i
A w ogóle to P S V R dwa to też jest taki temat, kurde, krzywy, nie? Bo zrobili fajne gogle Sony, może nie idealne, ale całkiem fajne i tak chamsko i perfidnie je porzucili. No ale z drugiej strony też z tym Questem chyba przegrali, nie? Batalię. Bo jednak fakt, że musisz mieć PlayStation pięć, żeby mieć te gogle i, i ta biblioteka gier, no w sumie ta biblioteka gier taka wąska też tam na tym PlayStation, niby walka jakieś ekskluzywy, ale to nie pykło, nie? Bo, bo te gogle nie były na tyle konkurencyjne, żeby faktycznie ludzie w to szli, kiedy mogli po prostu sobie kupić Questa za, za, za tak naprawdę tę samą cenę, ale nie musieć mieć do tego konsoli i tyle, nie? Bo chyba ile kosztowały P S V R dwa? Chyba tyle co Quest trójka, nie?
oczywiście P S pięć, na którym jedną z najgłośniejszych zapowiedzianych w ostatnim czasie premier jest remaster Days Gone. Gry z dwa tysiące dziewiętnastego roku.
A to też jest absurd, ten Days Gone Remaster.
Druga opcja, o której spekuluje się w sieci, to konsola o mocy obliczeniowej zbliżonej do PlayStation cztery. A co za tym idzie, w pełni kompatybilna właśnie z P S cztery. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to naprawdę dobry pomysł, w końcu gry z poprzedniej generacji się jeszcze specjalnie nie zestarzały. Ghost of Tsushima, Uncharted cztery, The Last of Us, Spider-Man, Infamous, Ratchet and Clank, Bloodborne, dwie części Horizona, God of War, wspomniane przed chwilą Days Gone, do tego świetne multiplatformy, no naprawdę jest bogato. Ale mówimy o grach, które miały premierę kilka, a czasami nawet kilkanaście lat temu. Przypominam, że PlayStation cztery trafiło na rynek w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku. I wydaje mi się, że jeżeli ktoś naprawdę chciał się z tymi tytułami zapoznać, to już dawno to zrobił. Jak nie na P S cztery, to na P S cztery Pro. Jak nie na P S cztery Pro, to na P S pięć w ramach wstecznej kompatybilności. Może nawet z next-genową aktualizacją. A jak nie na P S
Nie grałem w The Last of Us nigdy. Myślicie, żeby walnąć The Last of Us na streamach?
pięć, to na P C, bo ostatecznie większość eksów z tej generacji trafiła na komputery. I można się nimi cieszyć zarówno stacjonarnie, jak i mobilnie. Sam odświeżyłem sobie Uncharted cztery i Spidermana na Steam Decku i działa to świetnie. Naprawdę nie potrzebujemy do tego nowej, dedykowanej konsoli, a przenośne granie w produkcie z P S cztery
Ale nie rozumiesz, stary, jakby, znaczy inaczej. No Steam Deck i tak dalej to są kobyły, to są za duże konsole, rozumiecie? Jeżeli coś ma być przenośne, to niech będzie przenośne. To jest przenośne. To jest w miarę przenośne, mogłoby być mniejsze, ale jest okej. Jak, jak na konsolę, jakby to była konsola, tak, na telefon jest według mnie za duże. To są przenośne rzeczy. Wielka kobyła jak Switch czy Steam Deck nie jest taka ki- przenośna, no jest mobilna, tak, ale nie jest kieszonkowa.
na nikim nie robi już wrażenia. Nawet pierwszy Switch doczekał się kilku takich premier. Trzeba też pamiętać, że paradoksalnie producenci konsol nie zarabiają na sprzedaży konsol, tylko gier, dodatkowych usług i akcesoriów. I na przykład ja, nawet gdybym sobie takie przenośne P
Kurde, Wiedźmin trzy to jest taka przygoda. Chcę pograć w Wiedźmina trzy strasznie. Potrzebuję, potrzebuję zamknąć się w jakimś domku w górach z telewizorem siedemdziesięciocalowym, rozpalić w kominku i grać w Wiedźmina trzy cały czas. Mam taką wewnętrzną potrzebę. Jak, za każdym razem jak widzę Wiedźmina trzy, to tak mi się chce.
S cztery kupił, to tylko po to, żeby na nowo ograć tytuły, które i tak mam już w bibliotece. I podejrzewam, że wiele osób zrobiłoby podobnie. A jaki interes ma Sony, żeby zaprojektować, wyprodukować i wypromować konsolę, która nie napędzi sprzedaży gier i w efekcie nie wygeneruje zysku? No właśnie, dobre pytanie. W aktualnej sytuacji mobilne P S cztery byłoby dla Sony projektem co najmniej ryzykownym, natomiast dla wielu graczy mniej atrakcyjnym niż chociażby Steam Deck, albo jakikolwiek inny przenośny P C z Windowsem, a co za tym idzie, z dostępem do kilku platform dystrybucji. Trzeci i ostatni scenariusz, o którym się mówi, to pełna kompatybilność z PlayStation pięć.
Nie, nie dźwignęłoby to. W sensie... No nie wiem.
Pomysł zdecydowanie najlepszy, bo kto by nie chciał pograć sobie poza domem w Astrobota albo już niedługo, miejmy nadzieję, w G T A sześć. Jednak jak to zwykle bywa, diabeł tkwi w szczegółach.
G T A sześć.
Po pierwsze, Sony musiałoby zagwarantować pełną kompatybilność z PlayStation pięć. Nie okazjonalną, jak w przypadku Switcha, gdzie niektóre nowe gry działają, a inne nie. Taki na przykład Wiedźmin trzy czy Hogwarts Legacy to były miłe niespodzianki, a nie norma. A więc trzeba by wymusić na deweloperach, by każda wydana już gra oraz te, które dopiero trafią do sprzedaży, Działały nie tylko na zwykłym P S pięć, ale też na wersji przenośnej.
To jest chyba podobny case jak, o właśnie, Xbox One X i Xbox One S. E, nie, Series X i Series X, przepraszam. Te nazwy są absurdalne w ogóle. I Xbox też już umiera totalnie i Xboxa następnego nie będzie. To chyba można powiedzieć z dużą dozą pewności. E, I tak samo ten Xbox Series S strasznie chyba cofa w rozwoju. No, utrudnia ludziom życie.
Dokładnie to Microsoft zrobił w kontekście słabszego Xboxa Series S. Czyli da się, ale jest to dość problematyczne zarówno dla producentów sprzętu, jak i deweloperów. Kolejna sprawa to sama atrakcyjność przenośnego PlayStation pięć. Ja wiem, że w ogólnych założeniach brzmi to bardzo kusząco i sam chętnie bym taki sprzęt przygarnął. Teraz. Ale trzeba pamiętać, że mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty i że niedługo zaczniemy poważnie myśleć o premierze PlayStation sześć. A przecież taki handheld nie trafi na rynek za chwilę.
Ej, bez kitu, bo ta P S pięć to już ma parę ładnych lat, nie? Ale ten rynek się zmienił. Ten rynek się strasznie zmienił. P S cztery jak wyszła, to do P S pięć to lata świetlne mijały, to po pierwsze, a po drugie już pod koniec, y, życia, no zaczynała coraz tańsza chyba być, nie? A P S pięć dalej trzyma jakieś chore ceny.
Plotki mówią, że realnie mógłby zadebiutować za dwa trzy lata, czyli w dwa tysiące dwudziestym siódmym albo dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Jakby nie patrzeć, to będzie już schyłek dziewiątej generacji, a więc mobilne P S pięć byłoby stare już w momencie premiery. Do tego zdecydowaną większość gier można ograć mobilnie już teraz. W tym tytuły wydawałoby się ekskluzywne jak Returnal, Spider-Man dwa czy już niedługo Stellar Blade. Nie trzeba do tego kolejnej konsoli, która, co bardzo ważne, byłaby tylko przenośnym wariantem normalnego PlayStation pięć. Dla posiadaczy wersji stacjonarnej rzecz raczej umiarkowanie atrakcyjna. Tym bardziej, że dla nich powstał już portal. Po przeciwnej stronie barykady mamy Switcha, który jest idealną hybrydą, to znaczy można na nim grać zarówno stacjonarnie, jak i mobilnie. Fani PlayStation musieliby dokonać zakupu dwa razy. Na pewno znaleźliby się chętni, zresztą sam bym się nad takim zakupem poważnie zastanowił. Dzisiaj przejścia między kolejnymi generacjami są wyjątkowo płynne, więc istnieje duża szansa, że taka konsola pożyłaby jeszcze dobrych kilka lat. Pytanie, czy chętnych będzie wystarczająco dużo, żeby cała ta gigantyczna operacja się opłaciła. Gdyby podobny handheld trafił na rynek na początku obecnej generacji, albo przynajmniej w tym samym czasie co wersja Pro, wtedy sytuacja wyglądałaby
Ja wam powiem tak, rynek konsol według mnie umiera. Jakby konsole przestaną istnieć za jakiś czas i wszystko się skupi wokoło peceta, a ludzie, którzy nie będą mieli peceta mocnego do gier, który będzie pewnie troszkę kosztował, będą korzystali albo z grania w chmurze, albo będą korzystali z takich konsol przenośnych pokroju Steam Decka czy, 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 czy tego Asusa rog Ally i tak dalej. Plus karty graficzne będą się odpalać, yy, będą odpalać bardzo dobrze wszystko w D L S S i tak dalej, więc też w miarę komfortowe będzie to granie na, na tych kartach graficznych dosyć budżetowych.
I tyle. I to będzie... Yy, I, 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 i to będzie, no...
inaczej. Teraz, a w zasadzie za dwa trzy lata, moim zdaniem jest to pomysł co najmniej ryzykowny. Nie całkowicie pozbawiony sensu, ale ryzykowny. Szczególnie, że poza konkurencją w postaci mobilnych pecetów trzeba też rywalizować ze Switchem dwa, który prawdopodobnie sprzeda się fantastycznie. I bankowo trafi na niego wiele tytułów
No Switch, Switch i Nintendo to jest ostatni bastion, nie? Będą tworzone P C jak konsola, na przykład Steam Machines. P C w formie konsoli. Tak, ale to nie będzie konsola, tylko to będzie P C. I tyle. Jakby konsola... W ogóle nowe konsole to już nie są stricte konsole, bo to też są pecety, no ale przynajmniej jakby wychodzą na nie gry ekskluzywne jakieś, czy jakby są kompilowane pod nie. Już Steam Machine bym nie nazwał konsolą.
multiplatformowych z obecnej generacji. Wydaje mi się, że obecnie to właśnie konkurencja i mnogość alternatyw są dla Sony największym problemem. W czasach P S P, nie licząc wynalazków pokroju N-Gage'a, jedynym poważnym rywalem był D S. W czasach Vity trzy D S i smartfony. Dzisiaj byłby to Switch dwa, smartfony, Steam Deck, mobilne pecety z Windowsem, wszelkiej maści Anberniki i łatwo dostępny streaming. Przy czym Valve, Asus, Lenovo czy M S I nie muszą się martwić o bibliotekę gier, bo produkują przenośne komputery. A co za tym idzie, korzystają z całej potęgi rynku pecetowego. Z tego, co oferuje Steam, Epic, E A, Ubisoft, G O G czy Microsoft,
Co to za gierka? To jest Tyson Fury? Ta, to jest Tyson Fury po lewo. Co to jest za gierka? Jakaś nowa bokserska?
włącznie z Game Passem. Dlatego Microsoft, który podobno także myśli o własnym handheldzie, tak naprawdę wcale nie musi go robić, żeby zarabiać.
Ale Microsoft sobie myśli o nowym handheldzie, który będzie po prostu pecetem, no.
Bo może sprzedawać abonament posiadaczom urządzeń innej firmy. Wydaje mi się, że dla Sony w całej tej układance może zwyczajnie zabraknąć miejsca. Inne opcje prawdopodobnie będą tańsze, łatwiej dostępne albo po prostu ciekawsze, chociażby ze względu na nietypowe gry na wyłączność. Ale oczywiście to tylko moje zdanie, wy możecie mieć inne. Także zapraszam do komentarzy, dzięki za wasz czas i do zobaczenia.
No nic, no ziomek rozkminia, czy dlaczego nowego P S P nie ma i nie będzie, a tu się powinno rozkminiać, dlaczego zaraz nowych konsol nie będzie, bez kitu i wszystko będzie pecetem zaraz i, i, i nawet jak coś będzie konsolą, to będzie właśnie na zasadzie yy, Steam Decka czy, czy, czy tych rogalików i, i w ogóle. Nintendo się jeszcze przytrzyma chwilę w starym stylu, e, ale ten, gry są w dobrym miejscu, a konsole w fatalnym. Dlaczego uważasz, że gry są w dobrym miejscu? Według mnie gry też są obecnie w fatalnym miejscu. Wychodzą nie, niezoptymalizowane buble. E, generalnie znaleźć dobrą... Inaczej, wychodzi po prostu dużo śmietnikowych gier. Dobre gry też wychodzą, ale, ale ciężko te dobre gry znaleźć, bo wychodzi bardzo dużo syfu, masówki i, i ciężko jakby ogarnąć, w co tak naprawdę włożyć łapy.